Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy syty kociołek z cielęciny. Tutaj mam czterdzieści deko zmielonej cielęciny. Jeden kalafior podzieliłam na różyczki i ugotuję osobno w osolonej wodzie. Trzy pomidory, pomidory zalałam wrzącą wodą, zostawiłam na dwie minuty i obiorę ze skóry, pokroję w kostkę. Cebulę również pokroję w kostkę. Mam kawałek por, jedną marchewkę, cukinię pokroję w kostkę i bakłażan. Bakłażan pokroimy w plastry, opruszymy solą i zostawimy na dwadzieścia minut i później osuszymy ręcznikiem papierowym, aby się pozbyć goryczki. Tak mamy przygotowany bakłażan. Osuszamy ręcznikiem papierowym po dwudziestu minutach. A teraz w rondlu mam łyżkę masła klarowanego i należy cebulę pokroić drobniutko w kosteczkę i cebulę z mięsem należy zrumienić. Jest to danie szybciutko, szybciutkie, jednogarnkowe. Syty kociołek z cielęciny i jak lekko zeszklimy cebulę, dodamy mięso. Mięso z cebulą już mam podsmażone. Doprawiamy solą, pieprzem i ziołami prowansalskimi. I warzywa mam pokrojone. Cukinię, porę, marchewkę i bakłażan. Tak jak wspominałam, bakłażan należy osuszyć ręcznikiem papierowym, aby się pozbyć nadmiaru płynu, bo w płynie jest dużo goryczki. I teraz warzywa przekładam do rondla.
Podlejemy wodą i będziemy dusić trzydzieści minut pod przykryciem. A na sam koniec dołożymy kalafior. Kalafior gotuję w osolonej wodzie osobno. I podlewamy niewielką ilością wody. Przykrywamy i gotujemy trzydzieści minut od zagotowania. I będziemy mieli syty kociołek z cielęciny. I tak oto wygląda syty kociołek z cielęciny. Na sam koniec dodajemy kalafior. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Syty kociołek z cielęciny.